31 maja rozpocznie się w Łomży 36. Międzynarodowy Festiwal Teatralny Walizka. Wielkie święto sztuki potrwa 4 dni. W tym czasie odbywać się będą spektakle konkursowe w wykonaniu artystów z całego kraju i świata oraz wydarzenia towarzyszące. Walizka to wydarzenie, na które się czeka, które na stałe wpisało się w kalendarz kulturalny Łomży. Jak co roku, tak i podczas tegorocznej edycji festiwalu, mieszkańcy nie tylko Grodu nad Narwią będą mieli okazję, by obcować ze sztuką na najwyższym poziomie.
Cieszymy się z tego niezmiernie, że znowu teatr będzie występował na Starym Rynku. Teatry, które zostały zaproszone do naszego miasta, są niezwykle ciekawe i też spektakle, które zaprezentują, mam nadzieję, że zachwycą podobnie jak w latach poprzednich naszych mieszkańców. Pamiętam sam kilka takich spektakli, które odbywały się na Starym Rynku, które cieszyły się zainteresowaniem mieszkańców i mam nadzieję, że tak będzie również w tym roku. Zresztą ten Stary Rynek był rewitalizowany też pod kątem wydarzeń, które miałyby się u nas w mieście odbywać. Ta tegoroczna edycja festiwalu jest niezwykle ciekawa, interesująca, też z tego względu, że teatr przygotował szereg spektakli dla najmłodszych. I 1 czerwca właśnie na Starym Rynku odbędą się dwa spektakle o godzinie 13 i o godzinie 19, dedykowane dla najmłodszych z okazji Dnia Dziecka.
Festiwal to drugie życie łomżyńskiego teatru, to wydarzenie, nad którym praca tworzona jest przez ludzi z pasją, nie szczędzących energii i czasu. Siła walizki tkwi w jej różnorodności pod względem stylistyki i estetyki. Tematem przewodnim 36. edycji będzie Teatr Mówi, czyli będą spektakle, które nie pozostają obojętne wobec przemian zachodzących w nowej rzeczywistości i te, które otwierają się na inne kultury i estetyki, powstałe w Bośni i Hercegowinie, Kanadzie, Bułgarii, Francji, Słowenii, Gruzji i Polsce. Cechą wyróżniającą Łomżyński Festiwal jest jego inkluzywność, bo tworzy przyjazną przestrzeń widzom, a twórcom pole do dyskusji.
Po raz 36 realizujemy Festiwal Teatralny Walizka. Jest to wydarzenie międzynarodowe, które ma swoją ciągłość, bo jest organizowane co roku. Ja się bardzo cieszę, że nie poddajemy się mimo różnych trudności czy sytuacji pandemicznych, a czasami nawet i niskich dofinansowań, bo staramy się sobie w jakiś sposób radzić. Natomiast w tym roku mamy pewien komfort, dlatego że środki finansowe, które otrzymaliśmy Jako grant ministra kultury są dosyć spore. Dodatkowo też i Zarząd Województwa Podlaskiego przeznaczył niemałą kwotę. Pan prezydent miasta, dodatkowo minister kultury ufundował jeszcze swoją nagrodę Grand Prix. W sumie zebrała się dosyć niezła już suma pieniędzy, za którą można tworzyć festiwal, mimo rzeczywiście bardzo dużej inflacji. Natomiast w tym roku program festiwalu jest, myślę, i interesujący, i bogaty pod względem artystycznym. W konkursie weźmie udział 12 teatrów zaproszonych z wielu zgłoszeń z kraju i zagranicy. Jak również będą festiwalowi towarzyszyć teatry plenerowe, które zaprezentują się w naszym nowym rynku po remoncie. Więc miejsce jest bardzo dobre, bo tam jest świetna przestrzeń teatralna, zresztą z pełną infrastrukturą elektryczną, to też jest bardzo ważne. A festiwal w ogóle kończymy przy katedrze. To też jest pewne takie novum, że nie zamykamy festiwalu w niewielkiej naszej sali teatralnej, ale wychodzimy znowu blisko widzów, więc przy katedrze, a później będzie na zakończenie przedstawienie Teatru Krakowskiego KTO, które świetnie znane jest łomżyńskiej publiczności, dlatego że ten teatr chyba zaprezentował w Łomży już wszystko, co ma w repertuarze, a ich najnowszy spektakl jest w tej chwili dużym wydarzeniem w kraju. Więc gorąco zapraszam mieszkańców naszego miasta, publiczność, jak również i mieszkańców z okolic na wydarzenia, które będą odbywały się i w salach, w sali teatru i w hali kultury, jak również na imprezy plenerowe.
W nurcie konkursowym wystąpią zespoły z 7 krajów oraz 5 zespołów z Polski. W OFF Festiwalu zaplanowanych jest 9 wydarzeń z Polski i Ukrainy. Święto teatru potrwa w Łomży do 3 czerwca.